Odwieczny problem. Goniec czy skoczek? Seria KONIEC też jest WAŻNY, odcinek czwarty. Witacie Maciej Mroziak. I już dziś rozwiążemy ten odwieczny problem, czy goniec, czy skoczek. Ja witam Was dzisiaj w koszulce klubowej, w koszulce Olimpii. Nieprzypadkowo zapraszam w sobotę na ostatnią rundę Ligi Klubów, którą prawdopodobnie będę streamował na moim Twitchu. Już teraz możesz tam zajrzeć. Zajrzyj też do poprzednich materiałów z serii KONIEC też jest WAŻNY. Dwa razy analizowałem tam końcówki pionkowe. W poprzednim materiale były końcówki skoczkowe. Zapraszam w takim razie, sprawdźmy, co kryje się w dzisiejszym materiale Goniec przeciwko skoczkowi. No i pierwszy przykład, który tutaj już widzimy, posunięcie jest białych. W poprzednim materiale padło takie stwierdzenie przy okazji omawiania któregoś zadania, z tego co kojarzę, że skoczek bardzo źle radzi sobie z pionkami skrajnymi. I tutaj mamy taki przykład, że akurat białe mają możliwość wyrobienia sobie wolnego skrajnego pionka i tym pionkiem może zostać pionek H. Więc myślę, że jeżeli białe zaczynają, to w ogóle nie ma tutaj co zwlekać i zagramy posunięcie H cztery. Czarny nic lepszego niż G bije H cztery i G bije H cztery nie ma. No ale teraz trzeba się zastanowić, jak ten skoczek musi wracać, żeby tego pionka H cztery złapać, prawda? No więc pierwszy ruch, który mi się tutaj narzuca, to jest być może posunięcie skoczek E pięć. Ten ruch skoczek E pięć ma y, dwa uzasadnienia. Pierwsze z nich to posunięcie skoczek F trzy z następnym związaniem tutaj króla i pionka. Natomiast y, druga możliwość, którą ten skoczek ma, to posunięcie skoczek G cztery z następnym skoczek H sześć i zablokowanie tego wolnego pionka na czarnym polu, prawda? Co my teraz możemy zrobić w takim razie białymi? Jeżeli zagramy posunięcie H pięć faktycznie, no to zagra nam koń G cztery. Co więcej, może nam za chwilę zbić na F sześć i zastanawiam się, czy tak naprawdę tutaj w tej pozycji za chwilę to my będziemy grali na wygraną, prawda? Czy nie jednak, czy jednak to nie będą czarne? No jak zagram na przykład posunięcie goniec G osiem, no to czarny może zagrać mi skoczek H sześć, ja będę musiał wrócić, czarny prawdopodobnie też wróci. No i może się to skończyć remisem, prawda? Dobrze, no to w takim razie nie mogę zdecydować się na posunięcie H pięć. Król F dwa też nie mogę zagrać, bo po król F dwa czarne zagrają mi skoczek G cztery szach z jednoczesnym atakiem na króla i pionka. W następnym ruchu czarne zbiją na polu F sześć, na tym też mi nie zależy, więc ruch król F dwa też nie jest tutaj możliwy do zagrania. Ale bardzo chętnie zabrałbym czarnemu skoczkowi pole G cztery, żeby nie mógł mi zbić pionka na F sześć i bardzo chętnie zabrałbym czarnemu skoczkowi pole D siedem, ponieważ jest to drugie pole, z którego może zabić mojego pionka na polu F sześć. Więc jaki ruch mogę zagrać? Myślę, że teraz już nie macie problemu ze znalezieniem tego prawidłowego. Jest to ruch goniec F pięć.
Co dalej? No czarny skoczek prawdopodobnie da szacha na F trzy w celu zbicia pionka na H cztery, więc gramy skoczek F trzy szach, król na F dwa, czarny bije pionka. No i teraz bardzo ważne posunięcie, które pokazuje dominację gońca nad skoczkiem w tej pozycji. Białe grają posunięcie goniec E cztery, uniemożliwiając jakikolwiek odskok czarnego skoczka. I teraz tak, jeżeli czarne zagrają od razu posunięcie skoczek G sześć, no to białe zbiją, czarne zbiją, F siedem, no i białe dochodzą pionkiem do pola przemiany. Zobaczmy, czy coś się zmieni, jeżeli czarne zagrają najpierw królem w stronę pionka F. Król C siedem, wówczas król G trzy, skoczek G sześć, bicie, bicie, no i F siedem. I znowu czarny król nie zdąża, prawda? Więc podejście królem nic nie zmienia. Pytanie jeszcze, czy pionki na skrzydle hetmańskim coś mogą, ale wątpię. Sprawdźmy na przykład B pięć, król G trzy, już wiemy, że czarne skoczek G sześć nie mogą zagrać, więc może A pięć, król bije H cztery, B cztery, myślę, że zbije pionkiem C, no czarne odbiją, zbijemy, czarne zbiją. No i wystarczy, tak myślę, zagrać prosty manewr król G pięć, król H sześć, król G siedem, wybić, wybić czarnego pionka na polu F siedem, no i pozycja jest wygrana. Więc tutaj trzeba było odpowiednio umiejętnie zagrać gońcem i wykorzystać fakt, że mamy wolnego pionka H. Dobrze, przejdźmy do kolejnej pozycji. Zadanie drugie. I tutaj mamy podobną sytuację jak w poprzednim zadaniu. To znaczy, białe mają wolnego pionka A, czyli pionka skrajnego, no i czarny prawdopodobnie tym swoim skoczkiem nie zdąży dopilnować tego pionka, żeby on nie osiągnął jednak linii przemiany. Jeżeli zagralibyśmy od początku ruch na przykład A pięć, no to czarny gra koń E siedem, gram A sześć, skoczek C osiem, no i czarny zdążył do pionka. Oczywiście mogę zagrać goniec A trzy, no ale czarny wtedy może zagrać na przykład skoczek B sześć i na goniec C pięć skoczek A osiem, prawda? I w tym momencie czarne już pilnują pole przemiany. Co więcej, to pole jest białe, więc musiałbym aż królem zawędrować na B siedem, żeby tego pionka zmienić w hetmana i móc go wymienić za skoczka, prawda? Bo póki co nie będę w stanie zrobić żadnego progresu w tej pozycji. Zatem jak mogę ulepszyć mój wariant? No na pewno mogę zacząć od posunięcia goniec A trzy. Ten ruch nie pozwala czarnemu skoczkowi wejść na pole E siedem, więc ten skoczek nie będzie mógł teraz zmierzać w kierunku białego pionka. No jeżeli czarne teraz decydują się na skoczek H sześć, to niestety to nic nie daje, bo ja zagram A pięć, skoczek F siedem, A sześć, skoczek D osiem, A siedem. No widzimy, że czarny skoczek nie zdąża, więc przez H sześć tego skoczka czarne nie mogą przerzucić.
Po goniec A trzy w takim razie pozostaje tylko ruch F pięć. Po co to F pięć? No czarne prawdopodobnie chcą wykorzystać pole F sześć, żeby dalej zmierzać w kierunku skrzydła hetmańskiego albo poprzez D siedem, albo poprzez D pięć. No i sprawdźmy, czy to cokolwiek daje. Jeżeli zagram A pięć, czarny zagra skoczek F sześć, ja zagram A sześć i jeżeli teraz czarny zagrałby skoczek D siedem, to ja zagram goniec C pięć. No i czarny skoczek nie wejdzie na B sześć, ja grożę, że zagram A siedem i zaraz A osiem hetman i białe wygrywają. Ale pojawia się problem, jeżeli czarne zagrają skoczek D pięć. No bo w tym momencie, nawet jeżeli ja zagram posunięcie goniec C pięć, no to czarne zagra skoczek C siedem, A siedem i skoczek A osiem. No i znowu nie będę w stanie y, zamienić tego pionka w hetmana, prawda? Więc muszę coś wymyślić, żeby czarny nie mógł wykonać tego manewru y, skoczkiem przez F sześć, D pięć na C siedem. No i tutaj okazuje się, że mogę po prostu pionka poświęcić. To znaczy gram D pięć, oj, przepraszam, D pięć, święcę pionka na polu D pięć i jednocześnie odbieram czarnemu skoczkowi to pole do przemanewrowania się w kierunku mojego pionka na linii A. No czarnym raczej musi zbić. Gramy A pięć. No czarny gra skoczek F sześć. Myślę, że możemy zagrać A sześć. No czarny, jeżeli zagra skoczek D siedem, to gramy goniec C pięć, tak jak już mówiłem wcześniej. No i teraz po biciu skoczkiem na C pięć jest oczywiście A siedem i białe wygrywają. Natomiast jeżeli czarny zagra skoczek E osiem, bo też jest taka możliwość, idea jest taka, żeby za chwilę zagrać skoczek C siedem, to białe grają posunięcie goniec D sześć. Święcimy gońca, jeżeli czarne zbiją gońca, gramy A siedem, no i pionek w następnym ruchu zmieni się w hetmana i białe uzyskują wygraną pozycję. Zwracam tutaj uwagę, na ile różnych manewrów musieliśmy się przygotować, prawda? I jak dokładnie trzeba było tą końcówkę doliczyć, żeby przypadkowo nie podstawić gońca albo pionka. Dobrze, przejdźmy w takim razie do kolejnej pozycji. W tej pozycji posunięcie jest białych. Sytuacja wygląda na beznadziejną. Czarne grożą, że zagrają za chwilę B dwa. Nasz skoczek będzie przywiązany do obrony przed dorobieniem przez czarne hetmana na linii B. Z drugiej strony na linii H zaraz pionka też prawdopodobnie stracimy i pionek G też będzie szedł do hetmana. A nasz pionek C, mimo że jest bardzo daleko zaawansowany, to na razie niestety nie zapewni nam tutaj nawet remisu, tak mi się wydaje. Sprawdźmy, co będzie, jeżeli zagram C siedem. Na C siedem oczywiście czarne grają goniec D sześć.
Wiążą tego pionka z królem. Jak zagram król B siedem, no to czarne zbiją, białe biją królem. Czarne zagrają król H trzy, no i teraz mój król w ogóle mi nie pomaga, prawda? Jest daleko od pionka B trzy, daleko od pionka G cztery, a jednym skoczkiem nie jestem w stanie niestety tutaj chycić obu tych pionków. Sprawdzę, czy może uda mi się zremisować po skoczek F dwa, więc skoczek F dwa szach i teraz chyba wystarczy, że zagram król bije H dwa, skoczek bije G cztery. Wydaje mi się, że król G trzy albo nie król G trzy, król G jeden, no właśnie, król G jeden będzie może najdokładniejsze. Chociaż wtedy jest skoczek E pięć, prawda? No i teraz jeżeli B dwa, no to koń F trzy szach i udaje mi się zremisować, więc może coś tutaj się udaje, ale co jeżeli czarny zagra na przykład król G dwa? I teraz jeżeli zbije na G cztery, no to jest B dwa i po szachu na E trzy na przykład król G jeden, prawda? No i w tym momencie w ogóle nie jestem w stanie chycić tego pionka B dwa, on się za chwilę zamieni w hetmana, no i pozycja jest przegrana, więc niestety no czarne muszą tylko wymyślić, żeby nie zbić pionka na H dwa, zagrać król G dwa, ewentualnie w następnym ruchu zbić na H dwa, no i wtedy mam przegraną pozycję, prawda? Dobrze. Cofnijmy się zatem do samego początku. Już wiemy, że ruch C siedem niestety tutaj nie przechodzi. Myślę, że z podobnej przyczyny król B siedem nie będzie przechodził, ponieważ jest goniec D sześć. No i znowu teraz czarne grożą, że zbiją na H dwa, a po C siedem będzie dokładnie ta sama kontynuacja, którą przed chwilą analizowaliśmy. Jaki motyw musimy tutaj wykorzystać, żeby móc to chociaż zremisować? Okazuje się, że z pomocą przychodzi nam znany z końcówek pionkowych, przypomnij sobie materiały z końcówek pionkowych, motyw Retiego. To znaczy, jednocześnie będziemy próbowali doprowadzić naszego pionka C i jednocześnie będziemy starali się wejść do kwadratu któregokolwiek z pionków, prawda? Albo zbliżać się do jakiegoś określonego miejsca. Dlatego tutaj trzeba wykonać takie posunięcie jak król C siedem. Wydaje się to dziwne, prawda? Ten król przesłania teraz drogę własnemu pionkowi, ale z drugiej strony białe za chwilę będą groziły, że zagrają król D siedem i pójdą dalej swoim pionkiem do hetmana, prawda? No więc co mają zagrać czarne? No czarne zagrają po prostu posunięcie B dwa. I teraz tak, jeżeli zagramy skoczek C trzy, to nasz skoczek będzie na zawsze przywiązany do pola B jeden, prawda? Nic z tym skoczkiem nie zrobimy. Natomiast możemy tego skoczka po prostu oddać. Więc bijemy skoczkiem na B dwa, czarne biją gońcem, no i korzystamy z motywu Retiego. Gramy król D sześć. Widzimy, że nasz król zaczyna się powoli tutaj zbliżać do tego pionka G cztery. Jednocześnie czarny goniec nie ma jak yy, ochronić czarnych przed marszem pionka C. Czarny musi zagrać goniec C jeden. Yy, oczywiście chodzi o to, żeby po posunięciu C siedem czarne zagrały goniec F cztery, król D siedem wymiana.
No i teraz król H trzy i czarne wygrywają, więc nie możemy niestety od razu ruszyć pionkiem na C siedem. Co zatem możemy innego zagrać? Oczywiście możemy zagrać posunięcie król E pięć, czyli dalej nie pozwalamy na to, żeby czar-, czarny goniec podjechał na pole F cztery. No czarny nie ma wyjścia, ma tylko jeden ruch. Jest to król G pięć, właśnie umożliwiający ruch goniec F cztery. No białe grają król E cztery, po to, żeby zejść spod szacha. No czarne nie mają wyjścia, muszą zagrać goniec F cztery. I teraz następuje właściwie punkt kulminacyjny tego zadania. Jeżeli czarny pionek z G cztery znajdowałby się na linii H, to zwróćmy uwagę, że goniec nie kontroluje pola przemiany tego pionka. A to oznacza, że jeżeli uda nam się białym królem wejść do rogu, to będzie remis. I na tym właśnie motywie udaje się białym tutaj zremisować, ponieważ grają posunięcie H cztery szach. I jeżeli teraz czarne zbiją królem pionka, to my bijemy na F cztery, G trzy, C siedem, G dwa, hetman, hetman i hetman H osiem. I w ogóle białe wygrały. Przez przypadek trochę, ale wygrały. Więc już wiemy, że czarne nie mogą zbić na H cztery. Jedyną opcją jest G bije H trzy w przelocie. No białe grają oczywiście król F trzy. Czarne mogą zagrać król F pięć. My gramy król F dwa. Oczywiście próbujemy wejść do rogu, więc chcemy zagrać król G jeden. Jeżeli nam się to uda, no to automatycznie wtedy wygrywamy. Znaczy, przepraszam, automatycznie remisujemy. No, nie ma tu mowy o żadnej wygranej. No czarny zagra goniec H dwa, prawda, żeby tego króla nie przepuścić. My gramy C siedem. Goniec musi zbić. No i król G jeden. I teraz wystarczy tylko chodzić cały czas G jeden, H jeden, prawda? I osiągamy remis. Dość skomplikowany. Wykorzystaliśmy tutaj motyw Retiego omawiany w pierwszym lub drugim materiale z serii KONIEC też jest WAŻNY. No ale myślę, że przydaje się również w innych końcówkach, na przykład w końcówkach lekkofigurowych. Dobrze, przejdźmy w takim razie do kolejnej pozycji. Pozycja numer cztery. Tutaj w drugą stronę będziemy udowadniali, że skoczek jest lepszy od gońca. No, myślę, że nie muszę Wam tłumaczyć, że goniec na G osiem to jest jednak słaba figura. Niemniej, jeżeli temu gońcowi udałoby się wyjść gdzieś na H siedem i dalej wyjechać gdziekolwiek, nawet na C dwa, i ten goniec zaczerpnie trochę powietrza, to białe mogą tego po prostu nie wygrać, prawda? Co, co zatem białe muszą zrobić? Białe muszą nie dopuścić do tego, żeby ten goniec w ogóle wyjechał. Więc gramy posunięcie od razu skoczek D siedem, król C siedem i skoczek F osiem. I teraz już widzimy, że ten goniec nie wyjeżdża, bo zabraliśmy mu pole H siedem.
No i czarne teraz mają tak naprawdę dwie drogi. Albo pójdą królem na pole D sześć i do pionka F sześć, albo pójdą królem na pole D osiem i do skoczka na polu F osiem. Zacznijmy może od tej drugiej opcji, bo jednak co zbicie figury, to zbicie figury. No więc tak, król D osiem, król F cztery, król E osiem, król G pięć, czarne biją skoczka, no i gram król H sześć. Czarny goniec dalej nie może się uaktywnić. Zobaczmy co dalej. Król E osiem, król G siedem, król D siedem, król bije G osiem, król E sześć i król G siedem z wygraną białych. Czarne teraz muszą odejść od pionka F siedem, my zbijemy tego pionka i łatwo osiągamy pole przemiany. Matować królem i hetmanem każdy z Was potrafi. Dobrze, zobaczmy zatem, czy ta druga opcja, to znaczy król D sześć, może tutaj czarne uratuje. Król D sześć, no ja muszę zagrać król F cztery. E, oczywiście zmierzam tutaj cały czas do pola G siedem, jednocześnie zabrałem teraz czarnemu królowi pole E pięć. No czarny zagra król D pięć. E, co robię dalej? No król F cztery nic mi nie dało, więc muszę zagrać król G cztery. Dlaczego nie mogę król G pięć? Jeżeli zagram król G pięć, czarny zagra mi król E pięć, e, skoczek D siedem, król E sześć, król H sześć, król D siedem, król G siedem i król E sześć. I czarne wygrywają. No ewentualnie mógłbym to zremisować, gdybym tam odskoczył tym skoczkiem z D siedem, prawda? Natomiast y, pola E pięć i G pięć to pola zaminowane. Który król pierwszy stanie na danym z pól, to drugi król po prostu doskakuje i ta strona, która druga wchodzi na pole G pięć, wygrywa. Więc ja gram król G cztery. No i oczywiście mam w zamiarze zagrać H pięć, H sześć i G siedem. Jeżeli czarny wejdzie na E pięć, to gram król G pięć. Jak król odchodzi, to gram król H sześć. Król E pięć to król G siedem. Jeżeli król F pięć, to koń D siedem, król E sześć, bije na G osiem, no jest wygrana. E, czy czarne mogą tu jakoś inaczej zagrać? No mogą, zamiast król E pięć na przykład król E cztery. Oj. Czyli tak, król E cztery. Oczywiście wtedy gram król H pięć. E, czarny król F pięć. Ja gram skoczek D siedem. Zobaczmy, czy to w ogóle działa. Król E sześć, król H sześć, król D siedem, król G siedem, król E sześć. No, okazało się, że coś źle policzyłem. Dobrze, prawdopodobnie chodzi o to, że od razu muszę w tej pozycji zagrać król G cztery zamiast król F cztery. Król F cztery jest błędem w takim razie, przepraszam za to. No jeżeli teraz król E pięć, to gram król G pięć i jest wygrana. Jeżeli natomiast król D pięć, no to król H pięć, prawda? W tym momencie czarny król nie wchodzi na F pięć, więc nasz problem się rozwiązał, prawda?
Moja niedokładność tutaj w pokazywaniu Wam rozwiązania, przepraszam za to bardzo. Dobrze, no i w ten sposób białe wygrywają. Dobrze, przejdźmy w takim razie do ostatniego zadania. Zadanie piąte. Tutaj myślę, że też nie trudno zauważyć, że białe mają przewagę. Z czego to wynika? Po pierwsze, mamy zamknięty charakter pozycji, przede wszystkim centrum, prawda? Patrzymy na centrum, tutaj raczej pionki są, więc goniec ma na pewno trudniej niż skoczek. Druga sprawa, wszystkie pionki czarne stoją na polach koloru gońca, prawda? Czyli na tym samym kolorze co goniec. Ten goniec jest przez to bardzo nieaktywny, no i nie jest w stanie atakować białych pionków. Trzeba tutaj wymyślić prawidłowy plan gry dla białych. I co należy tutaj zagrać? Ja mam taki pomysł, żeby przejść i zacząć atakować podstawę łańcucha pionowego czarnych, tego tutaj na C siedem. Więc zaczynam od król D trzy. No czarne, żeby jakkolwiek się tam móc obronić, też muszą tam pójść królem. Więc król F siedem, król C cztery, król E osiem, król B pięć, król D osiem, król A sześć, król C osiem i król A siedem, prawda? W tym momencie czarny król nie może wejść na B osiem, nasz król jest maksymalnie aktywny i teraz będziemy mogli przejść do aktywizacji naszego skoczka. No czarny zagra na przykład goniec F sześć, my gramy skoczek E cztery, czarny goniec E siedem, no i możemy tutaj teraz zagrać tempo. Gramy król A osiem. No i czarny w tym momencie jest w bardzo złej sytuacji, bo jeżeli czarny zagra teraz posunięcie król D osiem, no to zagramy na przykład król B osiem i będziemy musieli teraz pomyśleć o tym, jak przestawić naszego skoczka na pole B siedem, żeby wyrzucić króla. Oczywiście da się to zrobić, na przykład skoczek D dwa, C cztery, A pięć i B siedem. Wyrzucimy czarnego króla, zbijemy na C siedem i pozycja będzie wygrana. Więc czarny nie może zagrać król D osiem. Czarny może zagrać co najwyżej goniec D osiem. No i teraz musimy najpierw pomyśleć o tym, jak wyrzucić króla z pola C osiem. Jak to zrobić? No myślę, że widzicie, wystarczy postawić skoczka na A siedem, więc gramy skoczek C trzy, goniec F sześć, skoczek B pięć, no i skoczek A siedem grozi. Czarny na przykład goniec E siedem, dajemy szacha, król na D osiem, król na B osiem. No i co dalej będziemy robić? Teraz musimy zagrać cały manewr z powrotem, tak żeby przestawić skoczka na pole B siedem, czyli na przykład skoczek na B pięć, skoczek na A trzy, na C cztery, na A pięć i na B siedem. Pięć ruchów, co prawda, no ale można w ten sposób. Wyrzucamy wtedy czarnego króla, bijemy pionka na polu C siedem i końcówka okazuje się wygrana. Ja w takim razie bardzo dziękuję za dzisiejszy, za, za Wasz dzisiejszy udział w tym treningu i mam nadzieję, że widzimy się w następnych materiałach z serii Koniec też jest ważny. Do zobaczenia.